Słuchaj, ty grałeś w Niemczech sporo czasu, znasz Niemców, znasz ich mentalność. Jak oni będą przyjmować tą porażkę, bo to jest drugi raz z rzędu, kiedy oni...
Dlatego, dlatego nie, lub, nie lubię, jak mówią tak o Polsce, że właśnie, że u nas nie ma poziomu, u nas nie ma tego i kradniemy im samochody.
<laughs> No ale słuchaj, no to jest drugi raz z rzędu, kiedy Niemcy nie wychodzą z grupy na, na Mistrzostwach Świata.
Ale zrobili progres, bo cztery lata temu byli czwarte miejsce, a teraz jest trzecie. Czyli za cztery lata być może im się to uda.
A z czego to wynika, że, że Niemcom się nie udaje? Mają taki potencjał piłkarski, Gnabry, Sané, Musiala, Müller.
To jest właśnie, to jest niezastanawiające, bo to nie wiem, czy jakiś to jest dołek, ale ten dołek trwa, trwałby kilkuletni, no ciężko to wytłumaczyć, czy nastawienie trenera, czy złe dobrane jakieś przygotowanie fizyczne. No turniej oczywiście jest dziwny, bo w trakcie sezonu dla wszystkich drużyn jest taki sam, natomiast ci piłkarze powinni spokojnie sobie dać radę, czy z Kostaryką, czy z Japonią, no bez przesady. Można zrozumieć, e, chociaż najlepszy mecz zagrali z Hiszpanią, można byłoby zrozumieć, że z Hiszpanią przegrali, ale oni przegrali no, z Japonią. No.
No właśnie, mówisz też o trenerze, czy Hansi Flick ma się czego obawiać za dwa lata Mistrzostwa Europy w Niemczech? Miał ich poprowadzić u siebie na Euro, no ale właśnie, czy on dotrzyma do tego czasu?
Myślę, że nie, że tam media drastycznie będą szukały zmian i ja nawet nie odpalałem dzisiaj jeszcze żadnego niemieckiego brukowca, ale podejrzewam, co tam się dzisiaj dzieje i piłkarze pewnie zostaną mocno zmiażdżeni przez te media i podobnie będzie z trenerem i tam całe chyba społeczeństwo i dziennikarskie i otoczenie kibicowskie będzie też chciało oczekiwań i mocnej zmiany na pozycji trenera.
Chciałem się zapytać jeszcze o dwie wypowiedzi niemieckich piłkarzy. No pierwszy to jest Thomas Müller, który tak zasugerował w rozmowie z niemieckimi mediami, że on bardzo możliwe, że, że pożegna się z niemiecką kadrą. To jest twoim zdaniem możliwe? To jest dobry ruch Müllera?
No, pewnie już jest też wypalony w tej prezentacji, tak można to powiedzieć, i, i nasycony, bo zdobył i mistrzostwo i grywał już na kilku wielkich turniejach, czy to Mistrzostwa Europy, czy świata i te zmiany będą taką no, kolejnością, że to są już te roczniki, które muszą pożegnać się z reprezentacją. No i jego następca Musiala i tu będzie pod niego budowane teraz eliminacje i Mistrzostwa Europy i przygotowanie właśnie do tych mistrzostw, co mówiłeś.
A Joshua Kimmich z kolei powiedział taką rzecz, że to jest najgorszy dzień w jego życiu, że boi się, że spadnie w jakąś dziurę otchłań, że te porażki są związane z nim, bo cztery lata temu też, kiedy grał na pierwszych mistrzostwach, oni, oni odpadli w grupie. Jak na psychikę zawodnika taka, taka porażka może wpłynąć?
To jest cię... bardzo ciężki moment dla piłkarza, bo to jest, jesteś na oczach całego społeczeństwa, musisz szybko się odbudować, podnieść. Ja nie wiem, czy teraz najlepszą metodą jest wypowiadanie się i ocenianie tego, może lepsze jest trochę ciszy, gdzieś zamknąć się trochę, właśnie wyciszyć, żeby przygotować się do sezonu i Ta, ta ich opinia, ta krytyka w końcu kiedyś przejdzie. <laughs> Na szczęście w piłce nożnej jest tak, że szybko może się zrehabilitować. Zaraz przyjdą kolejne mecze i będą mieli tą szansę, żeby, żeby odzyskać zaufanie w oczach kibiców.
No to słuchaj, ostatnie pytanie dotyczące Niemców i zaraz lecimy dalej. Czy twoim zdaniem Hansi Flick przeszarżował, grając bez typowej dziewiątki, czy jednak postawił, powinien stawiać na Niklasa Füllkruga?
Füllkruga, no, pokazał mu w meczu z Hiszpanią, że, że umie strzelać gole, że jest w dobrej dyspozycji, no, ale to już, to już jest ich problem, to jest problem za miedzą, więc można śmiało powiedzieć, no i co sąsiadzie, co tam u was?